T- y, ta, y, no właśnie, tak mówiłam. Pałę i jeszcze kolejną dwóję z minusem. E, psie, co ty? Spokojnie, Kuki. Y, dobra. Jezus, co to ma być? Dzwonię do mojego taty, niech po mnie przyleci tym, y, tym najgorszym helikopterem chociaż. O, akurat dzwoni. Tato. Dzień, dzień dobry. E, dzień dobry, dzień dobry. Dzień dobry. E, dzień, dzień dobry. E, e, dzień dobry. E, zostałam pewnie dwóje. No jedna dwójka była, ale dzisiaj dostałaś piątkę. O, fajnie. O, i no, i jeszcze, i jeszcze zostałaś, y, zostałaś jeszcze cztery plus. O, fajnie. No, do widzenia. Ała, co ty zrobiłaś? Zrobiłeś? A! Of, ała. Słuchaj, Kuki, nie można gryźć, ale nie można gryźć, ale no.